Dzień dobry, dobry wieczór. Bardzo serdecznie witam Państwa. Bardzo serdecznie witam artystów, którzy będą prezentować dzisiaj nam swoją twórczość w sali kameralnej. Jest z nami Natalia Czarcińska, Dorota Tarnowska-Urbanik i Jerzy Muszyński i wszyscy artyści pochodzą ze środowiska poznańskiego, które swoją drogą jest mi ciągle bardzo bliskie. Bardzo serdecznie witam pana Roberta Szewczyka, prezydenta Olsztyna. Witam serdecznie. Bardzo jest nam miło, że zaszczyca pan obecnością nasze święto i otwarcie tej wystawy. Ja się bardzo cieszę, że do tej wystawy doszło i że została ona przez artystów, zresztą myślę, że zaraz powiecie nam wszystkim o sposobie, w jakim myślicie o sztuce i wspólnym działaniu, ale cieszy mnie, że to jest wystawa, która jest specjalnie dla naszej przestrzeni, także myślę, że też ma ona charakter niepowtarzalny w takim znaczeniu właśnie, że <laughs> nic dwa razy się nie zdarza, ale zrobiliście tutaj taki układ elementów, który jest dedykowany właśnie naszej galerii. Panie prezydencie, ja chyba najpierw pana poproszę, zanim artyści się rozgadają na pewno.
A ja liczyłem na to, że...
<laughs> Że odwrotnie.
Tak. Podałem mikrofon. Drodzy Państwo, kiedy zostałem tym prezydentem, to dużo mówię, ale <laughs> obiecuję, że nie tym razem. Ja już widziałem wystawę, wpuszczono mnie. Także drodzy Państwo, na pewno nie przyszliśmy na darmo. Warto. Bardzo dziękuję, że Pani Dyrektor za zaproszenie, za to w ogóle, że jesteście, pełnicie tą swoją misję i pracę. Ja się cieszę, że takie miejsce mamy w Olsztynie. Zamierzam być z Wami jak najczęściej. Bardzo, bardzo to jest ważne, bo takich przestrzeni brakuje w Olsztynie. Szczególnie brakuje ich prowadzonych przez miasto, przez Olsztyn, bo jesteśmy, przed chwilą o tym rozmawialiśmy z panią redaktor, jesteśmy jednak stolicą województwa, stolicą regionu. Jeżeli aspirujemy do bycia właśnie taką metropolią dla naszego województwa, to takich przestrzeni, takich awangardowych przestrzeni nie może w naszym mieście zabraknąć. Także bardzo dziękuję za to, pani dyrektor. Dziękuję za integrowanie środowiska. Dziękuję Państwu za to, że zgodziliście się pokazać swoją sztukę. O tym też rozmawialiśmy, że sztuki się nie robi do szuflady. Sztukę robi się po to, żeby się nią dzielić. I możemy to robić właśnie dzięki takim miejscom. Także jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Pozwolą Państwo, że wręczę takie Listy gratulacyjne pani Natalii Czarcińskiej. Pani Natalio.
Bardzo dziękuję.
Proszę uprzejmie. Pani Dorocie Tarnowskiej-Urbanik. Pani Doroto.
Ja zapraszam, chodźcie tutaj bliżej, kochani, główni najważniejsi.
Chodźcie tutaj. O! I pan Jerzy Muszyński. Panie Jerzy. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. No i teraz zapraszam Was, drodzy moi artyści, żebyście opowiedzieli nam o swojej działalności. Już tak, tu czy tu?
To może ja zacznę i w razie czego dziewczyny dopowiedzą. Dzień dobry Państwu, bardzo dziękujemy za przybycie, za to, że zdecydowaliście się spędzić z nami to popołudnie. Zostało powiedziane, że wywodzimy się ze środowiska poznańskiego, ale warto też powiedzieć, że pracujemy na co dzień w Uniwersytecie Artystycznym tamtejszym. I w 2019 roku nastąpiło takie bardzo ważne dla nas spotkanie, kiedy to skupiliśmy się wokół Galerii Szewska 16, afiliowanej przy Wydziale Malarstwa i Rysunku naszej uczelni. I tam już piąty rok realizujemy się też jako kuratorzy. Bardzo szybko, właściwie po pierwszym roku, okazało się, że doskonale się rozumiemy, mamy podobne wrażliwości, intuicje, podobnie rozumiemy przestrzeń, właśnie to, czym jest wystawa, że wystawa może być medium. Tak. <laughs> I niedługo potem nadarzyła się pierwsza okazja do tego, żeby wspólnie skomponować wystawę. I tak narodziły się wspólne gesty. Gesty właśnie dlatego, że mieliśmy takie poczucie rozumienia się bez słów, jak już powiedziałem. <laughs> I ta pierwsza wystawa była dla nas takim eksperymentem, bo właściwie zdecydowaliśmy się na to, żeby się umówić na to, że się na nic nie umawiamy, za wyjątkiem takiego myślenia formą o przestrzeni. Oczywiście zapoznaliśmy się z nią wcześniej na podstawie planów, zdjęć.
Rozmawialiśmy o tym, które prace wniosą coś do tego układu w kontekście tego konkretnego wnętrza. Każdy z nas pracuje w innej materii i to nas dzieli, ale paradoksalnie to wszystko w ramach tego projektu w naszym odczuciu się bardzo ładnie uzupełnia.
Dzień dobry Państwu. I tak powstał cykl wystaw pod tytułem Wspólne gesty. Każda z wystaw miała nową odsłonę. Na każdej z wystaw pojawiły się nowe prace i tak prezentowaliśmy nasze realizacje we Wrocławiu, w Słupsku i w Galerii AT w Poznaniu. I w tym momencie jest kolejna odsłona z całkowicie innymi pracami dedykowanymi tej przestrzeni, czyli BWA w Olsztynie. Dlatego serdecznie dziękujemy, że mieliśmy taką możliwość pokazania swoich prac. Jurek wspomniał, że uczymy na Uniwersytecie Artystycznym w Poznaniu, na Wydziale Malarstwa, natomiast każdy z nas, jak też wcześniej wspomniał Jurek, działa w różnych mediach. Natalia Czarcińska pracuje w pracowni malarskiej, Jurek w pracowni malarstwa w architekturze i ja prowadzę pracownię tkaniny artystycznej. I wydaje mi się, że te wszystkie nasze doświadczenia mają wpływ na to, jak prezentujemy swoje prace. Zapraszamy do oglądania i mam nadzieję, że będą jakieś od Państwa pytania, ale może warto pierw zobaczyć <laughs> te prace i chętnie odpowiemy indywidualnie. Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie Państwo mieli przyjemność z tej naprawdę niezwykłej i niezwykle spójnej ekspozycji. I cóż, ja też zapraszam wszystkich do tego, żeby wykorzystać wspólny czas i to, że artyści są z nami. Zapraszam serdecznie i miłego wieczoru.
Czy można, bo tak właśnie z szafanem rozmawialiśmy o tym, że się zdarza szkolki.
Silikonowy. Albo różne